Witam Was, moi kochani. Ciąg dalszy przygotowań nasadzenia. Jeszcze tutaj dzisiaj rosła gorczyca razem z rzodkwią, ale skasowałem to. No i trzeba dalej szykować. Wyjdzie tutaj 12 rzędów na razie. Tamten lasek dalej będzie do kasacji, ale to w przyszłości. No i kończymy to. Poszło troszkę deszczu o 5 rano, ale to malutko. Ciekawe, zastanawiam się, czy ja to w ogóle, kurwa, przyorzę. Za godzinę będzie widać, jak zacznę. Na razie czyścimy sprzęcior i jedziemy. Jedziemy działać dalej. Dogrywam drugą część materiału. Zacząłem to orać sobie na dwa płużki, proszę się nie śmiać. Dorzuciłem dwa obciążniki i o dziwo to idzie. Dopiero to mierzyłem 18 do 20 cm. Tam przy lesie jest wilgotno. Jest troszkę wilgoci jeszcze jest, a tutaj to jest sucho jak skurczybyk. Tutaj to jest sucho. Mam nadzieję, że bardzo nie zjeździłem tego pola i jakoś to pójdzie do wieczora. <laughs> Zobaczymy. Zobaczymy, coś wam pokażę. Zobaczcie, jak tutaj jest, kurczę, sucho. Jak to jest sucho. Pyłek. No ale ładnie idzie. Aż jestem w szoku. A powiem wam dwa patenty. Jeden to jeszcze w zimę troszeczkę lemiesze postawiłem w pion. Tam dałem bodajże po drucie czy po płaskowniku pod nie, bo mi się wcale nie zagłębiał, nawet jak było mokro. To jest taki sprzęt. A na druga sprawa te obciążniki, tam nie ma tego dużo, co to dwa obciążniki z Fergusona, to w sumie 50 kilo, ale coś tam daje. Dobrze, że to idzie. Dobrze, że to powoli jakoś się zrobi. Teraz czekać na deszcz. I tak, dobra, pozdrawiam, na razie.